Po wybuchowym Note siedem rynek phabletów trochę zamarzł. Nie pojawiały się ich zbyt dużo, no i nie pojawiały się ciekawe sprzęty. Ale myślę, że mam dla Was dzisiaj phablet, który powinien Was zainteresować. Jest on trochę tańszy niż wcześniej wspomniany Note siedem, ale myślę, że jest ciekawym urządzeniem. Poznajcie pięć zalet Lenovo Phab dwa Plus. Pierwszą zaletą phabletu Lenovo Phab dwa Plus jest na pewno jego ekran. sześć przecinek cztery cala jest to naprawdę duży rozmiar. Praktycznie jest to bardziej tablet niż smartfon, dlatego zaliczam go do kategorii phabletów. Ale poza tym, że ekran jest duży, to oferuje bardzo dobrą rozdzielczość Full H D, a ponadto wysoką jasność i świetne odwzorowanie kolorów. Druga rzecz, która przykuła moją uwagę w phablecie Lenovo Phab dwa Plus, jest aparat fotograficzny. Wziąłem ten telefon na jedną ze swoich przejażdżek rowerowych. Wykonałem super zdjęcia podczas zachodu słońca. Kiedy połączymy ten bardzo dobry aparat dodatkowo z oprogramowaniem, które zapewnia robienie zdjęć w trybie H D R, to mamy coś niesamowitego. Do tej pory nie widziałem tak dobrego aparatu w telefonie za tak niską cenę, bo przypomnijmy, że Lenovo Phab dwa Plus kosztuje około tysiąc pięćset złotych, więc naprawdę aparat jest jego bardzo dobrą stroną. Poza tym laserowy autofokus czy jasność na poziomie dwa zero mówią same za siebie. Ten aparat jest bezkonkurencyjny w tej kategorii cenowej. Phab dwa Plus to bardzo duże urządzenie, więc i bateria musiała być duża. Mam tutaj cztery tysiące pięćdziesiąt miliamperogodzin i jest to niewątpliwie plus tego urządzenia. Pozwala to na długą pracę na baterii. Zdarzało się, że nawet trzy godziny potrafiłem oglądać różnego rodzaju filmy, a bateria wcale nie nagrzała się i procenty nie spadały zbyt szybko. Po tych trzech godzinach oglądania filmu jeszcze miałem do dyspozycji kilkadziesiąt procent baterii, tak aby móc normalnie użytkować telefonu. O ekranie już wspomniałem, sprzyja to niesamowicie oglądaniu filmów, ale jest jeszcze jedna rzecz, która czyni to urządzenie idealnym ekranem kinowym, właściwie mini ekranem kinowym. Jest to technologia Dolby Atmos, która pozwala nam na uzyskanie przestrzennego dźwięku przez słuchawki podłączone właśnie do Lenovo Phab dwa Plus. Efekt jest nieziemski. Naprawdę możecie poczuć się w centrum akcji podczas oglądania filmu. Naprawdę nie ma niczego lepszego. Duży ekran Dolby Atmos i Phab dwa Plus może stać się waszym małym przenośnym kinem. No i już ostatnia rzecz, czyli ergonomia tego urządzenia. To może brzmieć dziwnie, bo sam phablet jest ogromny, ale dzięki zastosowaniu fajnego designu, ciekawej bryły smartfona, która jest dosyć kanciata, ale właśnie pozornie jest bardzo wygodna. Może nie będziemy mogli korzystać z niego jedną ręką, ale obcowanie z nim jest naprawdę bardzo przyjemne. Świetnie leży w dłoni Nie wyślizguje się, materiały, z których został wykonany, są naprawdę świetnej jakości, nic nie skrzypi. Naprawdę smartfon jest wykonany na najwyższym poziomie. To na tyle w tym krótkim filmie, w którym chciałem Wam przekazać zalety Lenovo Phab dwa Plus. Jest to naprawdę świetny smartfon, a właściwie phablet. Cały czas mówię smartfon, ale pamiętajmy, że jest to urządzenie z ekranem sześć przecinek cztery cala. Nie jest to phablet dla każdego, nie jest to urządzenie dla każdego, bo nie każdy lubi tak duże ekrany, ale na pewno osoby, które tego szukają, będą zadowolone z tego urządzenia. Mimo tego, że nie jest może najlepszy na papierze, nie ma najlepszej specyfikacji, to działa bardzo płynnie i byłem bardzo zadowolony z korzystania właśnie z tego urządzenia. Ja zapraszam Was na nasz kanał YouTube'owy, na którym właśnie jesteście, a właściwie do subskrybowania go i do kliknięcia dzwoneczka. Zapraszam na videotesty kropka p l, na naszego Facebooka, Instagrama, Twittera i na naszą grupę facebookową Testerzy Wideotestów. Link macie w opisie. Właściwie to wszystkie linki macie w opisie. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!